Witam serdecznie barany w tym rozkładzie kart Tarota na nadchodzący tydzień. Zaczynamy tradycyjnie od postawienia karty, która będzie dominującym wpływem w tym czasie, tak? I mamy tutaj kartę Sprawiedliwości, która może oznaczać całkiem sporo rzeczy. Głównie mam nadzieję, że nie będzie oznaczała tutaj, że będziecie mieli <laughs> konflikt z prawem. To, to jest najrzadsza tak naprawdę tutaj opcja. Najczęściej ona oznacza to, że musicie, że jesteście pod wpływem albo będziecie pod wpływem karmy tej tak zwanej, czyli jeżeli zrobiliście coś dobrego, to to przynosi pozytywny efekt albo na odwrót. Teraz zobaczmy, moje drogie barany, jaka będzie tutaj dominująca wasza energia w tym czasie. I mamy tutaj królową denarów, tak? Która wskazuje na to, że będziecie nastawieni na realizację jakiegoś założenia, jakiegoś planu, czegoś, co chcecie osiągnąć, tak? I będziecie chcieli, te, będziecie też praktyczni w tym swoim działaniu, będziecie um, po kolei, tak wiecie, na liście z rzeczy do zrobienia, odhaczali, to jest do zrobienia, to jest do zrobienia, to zrobiłem, czyli poukładanie tego wszystkiego, co macie do zrobienia. To może nie jest konkretnie plan, założenie, tak, tylko właśnie staranie się uporządkowania tych spraw, które już do zrobienia są. Więc ta analityczna taka strona Was, ta skrupulatna strona Was w tym wypadku wyjdzie na powierzchnię. Dobrze, teraz postawmy karty już w tym głównym rozkładzie. Jest karta dziewiątki mieczy, jest tutaj giermek buław, jest dziesiątka buław w kwestii przedsięwzięć, to bardzo fajnie, jeżeli chodzi o przeszkodę. Ja jeszcze będę tłumaczył, co to wszystkie te karty w tych pozycjach znaczą, ale przeszkodą widzę, że jest siódemka denarów, czyli tak naprawdę aż tak bardzo nie ma się czego obawiać. W sferze zdrowia jest piątka buław, ok. Kontakt z bliskimi, ukochanymi jest karta świata, więc to akurat świetnie. Mamy tutaj dobrą rzecz, która idzie w waszą stronę. Słońce. Super, bardzo dobrze, bardzo dobrze. I tutaj rada kart na ten czas, czy też pozytywny wpływ, który pomocny wpływ, to jest karta Asa Buław. Więc ja bym tutaj od razu wyszedł z sprawdzeniem tego i wytłumaczeniem, co karta piątki buław oznacza w miejscu karty zdrowia. Oznacza to, że możecie być troszkę bardziej, macie obniżoną odporność w tym czasie, tak? No pogoda jest jaka jest, okres roku jest jaki jest, barany, więc no ubierzcie się adekwatnie, nie forsujcie się, nie wychodźcie jak tam te mrozy dwudziestostopniowe wyskoczą znowu, no dwudziesto to może nie było, ale wiecie, no jak nie będzie jakiegoś szalonego wiatru. Znaczy jak będzie szalony wiatr, to ubierzcie te kurtki i, i odpowiednie szaliki i tak dalej, wy wiecie co robić, bo może być tak, że właśnie coś was złapie, jeżeli nie będziecie na siebie uważać, tak? Bo tutaj jesteście cały czas pod wpływem karty sprawiedliwości, barany, czyli jeżeli, no, <laughs> jeżeli się źle ubierzecie, to was złapie, jeżeli się dobrze ubierzecie, to prawdopodobnie nie. To ja wiem, że to jest taka oczywista oczywistość, ale w tym wypadku karty, ta karta sprawiedliwości mają podkreślać, tak? Mają podkreślać, żeby pamiętać właśnie o takich tych prostych rzeczach. Mamy tutaj kartę obowiązków albo pracy. Wiadomo, nie wszyscy pracują, może niektórzy są na urlopie, niektórzy są na emeryturze, na emeryturze, więc to będą tutaj kwestie obowiązków, ale jeżeli tu jest właśnie element pracy związany, to widzę, że będziecie troszkę, no, niezbyt chętnie podchodzić do pewnych rzeczy, bo może będziecie się czegoś obawiali, co się będzie miało wydarzyć w tym czasie. Więc tutaj widzę, że macie jakieś wyobrażenie na temat, na temat tutaj tego, co może pójść nie tak w tych aspektach. Może boicie się, że właśnie jakąś rzecz macie do zrobienia wśród tych obowiązków i ona nie będzie, nie, nie pójdzie najlepiej, tak? Macie te złe przeczucia jakieś w tej, w tej materii. I tutaj faktycznie widzę, ta siódemka denarów może wskazywać na pewien problem, który się pojawi w tej sferze pracy i tych obowiązków, więc część tego, no takiego waszego wyobrażenia, którym myślicie, o jeny, ale będzie w tym tygodniu ciężka, ciężki, ciężka przeprawa, tak? Jest do zrobienia to, to, to i to, jeny, ja nie wiem, jak ja dam radę, tak? Albo jak ja wytrzymam do piątku. To mogą <laughs> być tego typu rzeczy, że macie te wyobrażenia na pracę, że coś tutaj będzie, że będzie ciężko, tak? Bo na szczęście to są tylko wyobrażenia. Tutaj to nie jest realny powód do obawy i tutaj nie powinniście się martwić, moje drogie barany, że coś złego naprawdę by się miało w tym czasie i w miejscu wydarzyć, więc nie bójcie się tą, tą swoją pozycję w pracy. Karty by inaczej to zobrazowały, jeżeli tutaj coś takiego naprawdę poważnego miałoby się wydarzyć, ale niemniej macie, wstępujecie w ten weekend z tym wyobrażeniem, że ten tydzień może nie być najlżejszy i jedno, na pewno jedno, tak, bo tutaj siódemka denarów nie mówi, nie mówi, że wszystkie te wyobrażenia na szczęście, bo tutaj coś innego gorszego by wyszło w tym wypadku, ale wydaje się, że coś faktycznie tam pójdzie nie tak. Jedno z tych waszych wyobrażeń się sprawdzi, ale podejrzewam, że jedno z tych najmniej poważnych, tym bardziej, że pomocnym wpływem, tak, pomocnym wpływem czy radą kart do tego, do tej przeszkody, do tej trudności, która wyskoczy w tym, w tej sferze zawodowej, Jest as buław, który wskazuje na to, że to nie będzie nic, z czym nie będziecie mogli sobie poradzić, tak? Tylko trzeba będzie w to włożyć troszkę więcej energii. Więc nie martwcie się, wszystko nie runie, tak? Coś małego runie i trzeba będzie to naprawić, ale to nie będzie zdecydowanie w jakiejś takiej formie, która by miała być jakaś przytłaczająca, czy naprawdę, naprawdę mocno negatywna. Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, giermek buław tu sugeruje, że po pierwsze nie będzie jakichś wielkich ruchów tych finansowych, tu nie będzie jakiegoś, nie wiem, obciążenia z przestrachu finansowego czy jakiegoś wydatku niespodziewanego. On bardziej wskazuje na to, że będziecie jakąś drobnostkę się zastanawiali, czy może nie, sobie nie kupić, tak? Czyli będzie taki moment, kiedy nie do końca zaplanowaliście, że wydacie tu pieniądze, ale okoliczności się tak złożyły, no i te pieniądze wydaliście, czyli może poszliście po sklepach i zobaczyliście coś, co wam się spodobało i ojej, no kurczę, nie próbowa- nie planowałem tego kupić, ale no dobra, no jak rzadko taka, jak często taka okazja się zdarza, wykorzystajmy ją. I tu najważniejsze jest to, że to będzie z waszej woli wynikało, tak? To nie jest coś, co będzie narzucone, to będzie faktycznie coś, co będziecie chcieli zrobić, co będziecie chcieli kupić i na co będziecie chcieli te pieniądze wydać, więc no to nigdy w tym wypadku chyba nie jest nic aż tak złego, tak? Więc ten wydatek raczej sprawi wam pewną przyjemność, jak już. Jeżeli chodzi o wasze przedsięwzięcia i plany, tu karta tej królowej denarów wydaje się, że będzie mocniej w życie wchodziła i karta ta sugeruje, że razem z dziesiątką buław, że będziecie faktycznie dużo, jeżeli macie jakieś przedsięwzięcia, macie jakieś plany, jeżeli jakieś rzeczy robicie troszkę na boku, może poza tymi swoimi obowiązkami, może to być hobby, może to być, no nie wiem, remontowanie w wolnym czasie łazienki, bo takie rzeczy robicie, <laughs> to tutaj widzę, że albo sprzątanie całego domu, bo postanowiliście, że w tym tygodniu to zrobicie, to w tym momencie widzę, że w tym tygodniu będzie, barany, faktycznie czas taki, w którym się skupicie na tym i dużo naprawdę zrobicie. Więc jeżeli jest coś, co planujecie, może na dłuższy czas, tak, to wyjdzie na to, że w tym tygodniu albo za jednym posiedzeniem pójdziecie i zrobicie wszystko, tak, wy macie na ten tydzień zadanie sprzątnięcia garażu, pójdziecie, wysprzątacie wszystko i wszystko pójdzie za tym jednym zamachem, albo jeżeli to jest szersze jakieś przedsięwzięcie, to w tym momencie faktycznie po prostu się skupicie na tym. Jeżeli na przykład to jest w ramach jakiegoś tego postanowienia, jednego z postanowień noworocznych, nie wiem, ćwiczenia czy coś takiego, no to po prostu dacie z siebie bardzo duży bardzo dużo i to będzie odczuwalny wycisk, ale przynoszący pozytywne efekty. Za to najfajniejsze rzeczy pozostawiam na koniec, bo w kontakcie z bliską osobą albo ukochaną osobą, to w zależności od tego, w jakim miejscu i momencie w życiu swoim jesteście, Karta Świata wskazuje na to, że będzie naprawdę dane Wam coś bardzo fajnego. E, czyli jeżeli poszukujecie kogoś bliskiego, to może jakąś bliższą osobę, kogoś, kto by miał się stać tą bliską osobą, to widzę, że w tym tygodniu wydarzy się coś naprawdę takiego przełomowego, może pojawi się taka osoba, może spotkacie się, właśnie jakaś randka czy coś takiego. Może to oznaczać na przykład, jeżeli jesteście zamężni, żonaci, tak, to już od wielu, wielu lat, to razem z tą swoją partnerką, partnerem, mężem, żoną spędzicie bardzo fajny czas, jakiś, nie wiem, właśnie randkę, jakiś wspólny obiad, coś takiego naprawdę przyjemnego, takiego wręcz idealnego, tak, po prostu cudownego. Jeżeli no, nie jesteście w takich sytuacjach, nie szukacie też nawet specjalnie, to tu będzie po prostu kontakt z jakąś bardzo bliską osobą, z przyjacielem, z kimś z rodziny, może z wnukiem na przykład, wnuczką, którym się opiekujecie. Będzie to naprawdę fajne jakieś wydarzenie. Nie wiem, może pierwsze, pierwszy raz powie babcia, tak? Czy tam baba, nie wiem w sumie jak dzieci pod tym względem to e, powinny na początku powiedzieć, podejrzewam, że baba, tak? By było pierwsze, <laughs> ale, albo cia. E, ale tak, takie wydarzenie będzie miało miejsce i to mimo wszystko cały ten tydzień, tak, będzie pod e, takim pozytywnym znakiem, że nawet te, dlatego tak tutaj nie sądziłem, że ten problem będzie jakiś naprawdę znaczący, moje drogie barany, bo karta Słońca wskazuje, że praktycznie przez cały tydzień, bo to nie jest jedno, jedno wydarzenie w tym wypadku, przez cały tydzień będzie taki pozytywna aura, taki pozytywny humor, świat będzie taki sprzyjający Wam, zdążycie na wszystkie autobusy, nawet jeżeli się obawiacie, że się spóźnicie na pociąg na przykład, to i tak go złapiecie. Tego typu drobne rzeczy, które Wam ułatwiają życie, a na pewno jeżeli by no, nie było tego pozytywnego wpływu, to którejś z nich na pewno by Wam troszkę uprzykrzyły, a tutaj tego w ogóle nie będzie. Takich drobnych tych przeszkód nie powinniście się obawiać. Więc barany, rozkład na ten nadchodzący tydzień od poniedziałku do niedzieli włącznie. Ja jestem Kosma Mykowski. Bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!